Mury drżą, w murach naszej szkoły mnóstwo gości. Wcześniej mieliśmy uroczystości oficjalne, na których byli oficjele nasz, nasi, włodarze miasta, goście z powiatu, z kuratorium. Cieszymy się niezmiernie, bo jest hucznie, wesoło, gwarnie i o to nam chodziło.
Kiedy widzę, że robota miniona nie poszła w niepamięć. Jeśli się coś rozwija, to człowieka radość rozpiera. Jeśli chodzi o panią dyrektor współcześnie urzędującą tutaj, jest to wspaniała dyrektorka szkoły i te spotkanie z nią zawsze budzi sympatię. Chcę powiedzieć, że nareszcie jestem szczęśliwy z tego, że ktoś nie tylko, że nie zrujnował tego, co myśmy zrobili, ale przede wszystkim rozbudowuje.
Ja w tej szkole pracuję czterdziesty pierwszy rok. Pamiętam szkołę, jak ona była budowana, bo byłem na praktykę, przyjechałem po studiach, jak były budowane amfiteatry, jak pomniki, jak fontanny były. I dzień dzisiejszy jaki jest, taki jest. Myślę, że przez te pięćdziesiąt lat tej szkoły, a moje czterdzieści, dużo się zmieniło. Może nie teren, ale w ogóle w szkole, we, wewnątrz szkoły. Nowa dyrekcja, nowe metody nauczania, nowe wychowanie, nowe pomoce dydaktyczne. Wspaniała pani dyrektor, wspaniała rada pedagogiczna. To wszystko procentuje, co załóżmy na przestrzeni tych lat daje to więcej możliwości, większą możliwość do nauczania dzieci.
Początki były bardzo prymitywne. Obiekt szkolny został nazwany pamię-, pamię-, pa-, pomnikiem pamięci jakiegoś tam tysiąclecia, ale to był obraz bardzo ubogi. Cztery izby na dole, cztery u góry, salka gimnastyczna i wszyscy się z tego śmieli, bo moi koledzy zawsze nazywali chata za wsią. I to przyjęło się tak na wiele lat. No ale nasza ambicja była większa. Udało się wszystko pozmieniać.
No bardzo ciekawie, bardzo ciekawie. Byłem na spektaklu w hali sportowej. Łzy mi się trochę zakręciły, kiedy pan dyrektor Romek mówił na temat, jak powstawała ta szkoła. No miło, bardzo miło. Zobaczyłem pana Romualda, bardzo go lubię i, i cenię.
Dla mnie to występy, tylko występy. Jeśli chodziło, bo muzyka jest moim życiem i jeśli chodziło o takie coś, to różne próby, występy, to wszystko związane z aulą.
A my tak przed chwilą wspominałyśmy też nasze strajkowanie pod klasą, za które dostałyśmy, dostałyśmy uwagę, klasa strajkuje pod klasą, ponieważ na godzinie wychowawczej nasza wychowawczyni chciała zrobić nam dodatkową matematykę i nie chciałyśmy się na to zgodzić.
Uwagę! Tak, to było okropne, po prostu tyle matematyk pod rząd to nie, to, to tak się nie da. <laughs>
Więc byłyśmy, byliśmy przebojową klasą.
Tak.
Był taki przypadek. To był w pierwszym roku pracy, w sześćdziesiątym czwartym roku, ale już wiosną, nie w trzecim, tylko parę miesięcy później. Przyjeżdżał zawsze przewodniczący Komitetu Rodzicielskiego, bardzo często zaglądał do szkoły, początki, i miał samochód, taki poprzednik naszego malucha, gdzieś tam w Rzeszowie chyba robiony. Wychodzimy ze szkoły, samochodu nie ma. I co się stało? Obeszliśmy dookoła, on obszedł dookoła, nie ma nigdzie. Ja stałem, tylko już zauważyłem coś, dzieciaki, które stoją przy nas niedaleko, z siódmej klasy, chłopy większe ode mnie, uśmiechają się. O kurde, coś wiedzą. Poczekałem, aż pójdą na przer-, z przerwy do klas, żeby nie dawać im satysfakcji, bo wiedziałem, że oni to zrobili. Patrzę na górce, tam dzisiaj pod tym orlem stoi samochód za krzakiem. <laughs> I wówczas roześmiałem się ja, szczęśliwy pan był pan Kowalski, pojechał do domu samochodem.
Pierwsze dni to rzeczywiście były dni, gdzie kluczyłam po korytarzach i musiałam powtarzać sobie, gdzie jest łazienka, gdzie jest klasa języka angielskiego. Także też mi to zajęło troszeczkę czasu i na mnie to zrobiło duże wrażenie. Ale pierwsze wrażenie to fantastyczni ludzie, z którymi wiedziałam, że zaczynam współpracę.
Ja zapamiętałem, pamiętam swój pierwszy dzień w tej pracy w, szko- w szkole. Byłem bardzo młody, niedoświadczony nauczyciel. Dużo było w głowie, bo to po studiach nałożone, ale praktyki było mało. Dzisiaj mogę powiedzieć, że już ta wiedza moja jest bardzo o wiele większa i doświadczenie większe, co widać po tych sportowcach, których trenuję, którzy zdobywają medale na Mistrzostwach Świata czy Europy. Ale te pierwsze początki naszej pracy to były chyba najbardziej takie, któreśmy się utrwalili. Pierwsza nauka tej młodzieży, jak zrobił przewrót w przód, jak pobiegł pięknie, jak skoczył, to było takie coś wspaniałego. Teraz tego się nie widzi, teraz to tylko rekordy, rekordy, ale tam każdy centymetr, każdy dalej rzut piłeczką palantową, to cieszyło nauczyciela.